<laughs> Jak to drze mordę. O, majątek. Bóg zapłać.
Padły.
Odliczone tu jest?
No.
Zaufam ci.
Dobra.
<laughs> Kieszeń drobniak.
No bo jakiś chuj mi w KFC ostatnio byłem. O, elegancko.
Pokaż ładnie do kamery. Zapraszamy na YouTube, na Instagram. Proszę bardzo.
Dokładnie. Dobra, jedna zostają do szkoły.
Kurde. Elegancko.
No ja. Śrubek, żeby nie pokupić.
Kurde. Majątek.
No nie.
Będziemy zakładać. Full original, człowieku. Ja to ledwie z folii tylko wyjąłem i człowieku nie tak.
Uuu.
Urwa.
Odpadło.
Odpadło. Ale wykręciło się chyba, czy nie?
No. Bo to i tak na trytytki miałem spięte, ale musiałem odczepić, żeby wyjąć moduł.
Mhm. Będzie, hopie. Czekaj.
O kurde.
Ustawię ci na 8K.
Dobra, wyszło.
Albo na 9. Na 9 ustawimy może.
No.
No świeci się. Może będzie co.
Ale kopci! Działa!
Ale ci to kopci, chłopie.
A wiesz czemu też? Bo 5W40 wlałem.
Aha.
To też dlatego.
Na 10 ustaw. Będzie lepiej.
A jak to ustawić?
Z boku masz instrukcję. Ty chłopie, ale to typowo olej bierze, człowieku. Tu masz instrukcję. Czarne to musisz w tę stronę. 10K będzie na dole chyba.
Mhm.
Ucz się, ucz.
Dobra. O.
Ja pitole.
A czemu tu z rury leci niby?
Bo przypuszcza ci. Tu, o, w tym miejscu.
A. A no w sumie dlatego to mi brzęczy też.
Nie, na 9 chyba lepiej.
No.
Dawaj dziewiątkę, człowieku.
Czyli 9 to było to w dół. Dobra.
Dobra, <laughs> skręcaj maszynę.
A gdzie jest ten stary? O.
No, to sobie ty zdejmij, no.
No założę.
Muszę mamie
Tuning Defendera weszedł, nowe gripy.
WP.
Tu takie, tu naklejki. Tu naklejki, tu naklejki, tu naklejki, tu naklejki, tu naklejki. Tu na śruby takie zielone, fajne.
A?
Podnóżka nie ma po glebie.
<laughs> Plus 10 do mocy.
Tu taki protaper.
Się.
Tu WP-ki. O, tu mobilek. Tu też mobilek. Elegancko.
Elegancko tego.
Ale wygodne są te gripy, człowieku.
A, bo masz nowe.
Co?
Nowe masz.
No. Takie pierdzielone wygodne są. Papieża wybrali.
To się przeskakuje!
Wiem!
Kurde, tu to zarosło. O.
Powietrze.
Cześć.
Widziałeś?
Właśnie, żem widział, jak zapieprzyło dym, to no.
<laughs> Chłopie, założyliśmy ten moduł, człowieku, tak to chłopie, tak to odkopci, że to jest niesamowite.
No właśnie, ja patrzę tam, jak dym idzie.
Chłopie, papieża wybrali.
A jak?
Cześć.
Cześć.
Ja też.
Mam coś dla ciebie.
Schowałeś w końcu. Ale za piątaka. Za darmo nic nie ma.
Za piątaka.
Dzięki.
A działka twoja?
To nie moja, to Szymona.
A skąd wiesz, że Szymona?
No jak non stop do siebie piszą.
No to nic nie znaczy. Masz jeszcze folię na tym.
To jest taśma, bo mi odlatuje.
Aha. Dobra, <laughs> miałem, dobra.
<laughs> Nie odrywaj.
Podeszło.
Bo co?
Podeszło.
U, już oderwał, pa.
Na boku tylko się to trzymało. No klej zostawiało. Ma.
O, dzięki, już mam.
Super, długo będzie trzymać.
O.
To.
Jeszcze kolejny. O, to sekunda. Ostrzeżenie.
Czekaj, to gdzie to nakleić?
Z przodu na błotniku.
Paliwko. Pomachaj to.
To też! <laughs>
<laughs> O, Agro, widzę, że masz wodę. Jedną daj tylko.
O, proszę. O, już mam naklejkę.
Kontrola. Uuu, zimna jeszcze trochę nawet.
Z lodówki.
Mało.
No.
Rozumiem. Mało oleju.
Czemu?
Bo coraz mniej kopci. <laughs>
Ej, jeszcze dodaję oleju do mieszanki, to dopiero będzie.
Dobra.
Nara.
Jak się wygina ładnie.
Trzeba olej odkręcać!
Co?
Trzeba olej odkręcać!
<laughs> I tak kopci! I tak kopci!
O! Było blisko!
O! Kurwa, bo tam jest jebana gałąź i chciałem się schylić, nie widziałem, gdzie jadę.
Aha. Za to ją przełóż. No o, dobra. Ale gorąco. Mamy poziomki. Są, rzeczywiście. Ty, ale dużo ich jest, ja pierdzielę. Wycieczka krajoznawcza. Do czego to doszło, człowieku? <laughs> Jeździmy na motorach?
Zatrzymaj się na poziomku.
Mhm. Kurde, lecę.
Nie leć! Mordo!
Mhm, ale pyszne. Martini, normalnie, poziomki. Dobra, chodź, idziemy.
Zapraszam na Instagrama. Proszę, tu link w opisie. Matko jedyna! Skurwysyn. Cześć.
Ja. Dzięki.
Wiesz, jakbyś nie wiedział. <laughs> Kurwa, moje ucho! Jak to nawala! Aż mnie ucho zabolało. Jak to drze mordę! Ja... <laughs> Jak to drze mordę! Ale to chłopie tak uszy bolą, że to jest niemożliwe, człowieku. Dobra, będziemy kończyć. Koniec baterii. Jak urwie, to urwie. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Siema. Każdy na odcinie teraz lata. Gdzie oni są?
Hamulec zawsze się da. Aj! Chodź to tam, tam też jest fajnie.
Nara. Ja jadę do domu już.